Cześć! Kolejna sobota i kolejne szkolenie ze strażakami. Dzisiaj jesteśmy w Kozienicach. Czym się zajmuje nasza fundacja? Nasza fundacja ogólnie powołana jest po to, aby pomagać we wszelakich działaniach wam, strażakom.
Się zdarza, że jedziemy w teren, pali się kolokwialnie chałupa na wsi, wjedziemy przez pole, wyjechać nie możemy.
Wcześniej wspomnieli, jaki jest ogólny cel takiego szkolenia i skąd to się bierze.
Zróbmy mały przegląd aut, które pojawiły się dzisiaj na placu. Mamy dwa stare 266, nieśmiertelne auta, które służą dzielnie w naszych jednostkach OSP. Mamy Mercedesa Atego, który widział już nie jeden teren. Z małych aut mamy Land Rovera między innymi Land Rovera Defendera i Toyota Hilux. Kolejnym autem jest Iveco Eurocargo, które bardzo dzielnie spisuje się na naszych szkoleniach. Ciekawostek, OSP Gniewoszów otrzymało wczoraj renówkę. Chcę sprawdzić, jak ona radzi sobie w terenie. Mamy również Stara 244 i bardziej miejskiego Mana.
Zaraz ruszamy do miejscowości Gródek, gdzie będziemy ćwiczyć jazdę w terenie.
Albo nie wiem, za mało mu dawałeś, bo jak zacząłeś drugi raz, znaczy po tych rozmowach po zgaszeniu, no to i przód robił i ładnie już szedł, więc po prostu musisz mu trochę odważniej dawać tego.
Dobra.
Jaka recepta na górkę?
Dużo siły.
Dużo siły.
Samochód zajebisty. Inne sobie radzą, mamy słabe. To jest nasza pszczółka.
<laughs> Ja dzisiaj?
Nie, bardzo, bardzo fajna inicjatywa, super teren. Naprawdę świetnie sobie samochody radzą. To niektóre.
A jak wasz?
Nasz jeszcze nie było takiej przeszkody, żeby tutaj stanął nam, tak? Wszystkie przejechał.
Super.
Star 266 daje sobie radę.
Długo go macie?
Od 4 lat.
A, no to fajnie, fajnie. A wcześniej mieliście podobny czy inny?
Wcześniej mieliśmy Jelcza 004.
A.
To całkiem inny samochód, ciężki.
No ten to tak wygląda zgrabnie, bym powiedział.
No tak, ten jest skracany o jedną skrytkę. 2000 litrów wody, jest trochę lżejszy, bo normalnie mają w standardzie chyba 3,5, 2,5 lub 3. On był zakupiony w górach, także specjalnie był skracany, tak?
A. Rozumiem, rozumiem.
Jak coś, to rozsprzęglicie na wstecznym blokady. Wyłączasz blokadę i wsteczny. Tak trzeba pojechać z 5 metrów.
Pilot mnie nie prowadził, drugie to za bardzo był stromy wyjazd, no a trzecie to trochę za małe obroty były.
Bo nie, bo jak przedni włączę, to piszczy.
Nie, to nie będziemy skręcać, no.
Bo on tak piszczy, nie?
Wiesz co, piszczy, żebyś pamiętał,
Tak jest.
Żeby nie skręcać, tak?
bo żeby nie, on da ci skręcić, tylko że
Tak jest.
No.
na asfalcie jakbyś chciał to zrobić, chociaż to nie jest zalecane w ogóle, no to mógłbyś coś urwać.
No.
Na strony.
Inne tu przełożenia chyba inne,
Tak,
No jasne.
tak? Nie.
to jest z reduktorem.
No. No.
Już uciekamy. I mówię, tak jak jeździsz w tym momencie w terenie, to masz tak, blokadę międzyosiową i blokadę tylnego mostu.
Mostu.
Wrażenia?
Super, fajnie się podszkolić, fajna zabawa.
A jaki się jedzie? Jakim posiadacie pojazd?
W tej chwili jeździmy stare 244. Na wyposażeniu jednostki mamy też Mana średniego, ale to zdecydowanie lepsze auto w terenie.
Macie okazję, że jeździcie w teren, czy to tak?
Tak, zdarzają się, dosyć mamy taką gminę.
I to bardziej jakieś powodzie, czy jakieś takie pola na przykład, że się palą, albo...
Wszystko. Tak, nasza gmina jest z każdej strony otoczona wodą, więc od powodzi, po pożary lasów, wypadki, zagrożenia.
Wszystko. Rozumiem, rozumiem. I Star często wyjeżdża, czy też w większości man, jak to...
Ten rok był dosyć spokojny, więc miał chyba 2 czy 3 wyjazdy do lasu tylko, także.
A, no to dobrze.
Zapinacie reduktory.
Jeszcze tutaj mamy przełożenia drogą, znaczy terenowe. I tutaj włączamy napędy. Przedni napęd, blokada napędu.
Okej, a jak jechał? Jechał z jakimś blokadą? Jechał ogólnie, czy?
W tej chwili tak, jest z przednim napędem i na biegach terenowych.
Okej, okej. Takie szkolenia?
Szczerze mówiąc, to nie pamiętam takich ćwiczeń w offroadzie typowym. I tak naprawdę samochód, który tutaj mamy, pierwszy raz testowaliśmy w takich warunkach. I szczerze mówiąc, no nie ugiął się. Była tylko jedna sytuacja, ale to była zainicjowana sytuacja, żeby go na początku powiedzmy zatopić, po to, żeby koledzy z jednostki mogli też spróbować użyć swojej wyciągarki, zadziałać.
Na początku, tak, to pamiętamy, tak. No tak. Zadziała. No tak.
Taki był scenariusz, taki był plan, jak widać wszystko fajnie, sprawnie poszło, natomiast osobiście też go prowadziłem i nie było żadnego problemu z pokonaniem tych wszystkich przeszkód, czy to była woda, czy to górki, tak jak tam dalej widać, chłopaki jeszcze walczą.
Tak.
Naprawdę fajny, porządny sprzęt do terenu.
To ważne, najważniejsze, żeby działał w terenie.
Jesteśmy, tak. Jesteśmy zadowoleni.
A miewacie takie miejsca w ogóle, że jeździcie do takich terenów, czy troszeczkę lżejsze, troszeczkę...
U nas tereny głównie leśne.
Mhm.
Mamy też nieopodal Wisłę i całą linię brzegową mamy w takim terenie no, grząskim, twardym, różnym, mieszanym.
Długo macie? Ostatnio jakoś niedawno wprowadzony został do was, do waszej jednostki?
Tak, Kamaza mamy od 2 lat, także mieliśmy wcześniej Stara 6.6, podobnym podwoziem, także on się nam sprawdził i chcieliśmy po prostu wejść w podobne rozwiązania nowego samochodu i się udało.
Tak jest. I się udało, no.
I się udało. I jesteśmy bardzo zadowoleni z tego powodu.
Czyli się... Właśnie tak...
Umiejętności, które są niezbędne w naszym działaniu. Działamy w bardzo trudnych warunkach, w różnych warunkach i po prostu taka nawet wiedza i ćwiczenia, które nawet dziś, które miały miejsce, no, dały dużo nam takiego doświadczenia, którym po prostu podwyższamy swoje umiejętności, tak to bym określił.
Tak. Wrażenia!
No super.
Przyda wam się, jak uważacie, takie szkolenie?
No myślę, że się przyda. Trochę jesteśmy zaskoczeni, że nasz samochód tak dzielnie sobie radzi, bo mówili nam, że nowe samochody do terenu to nie bardzo.
A jakim go macie?
<laughs> Iveco Eurocargo 4x4 na pojedynczym ogumieniu.
To akurat dobry, tak, zgadzamy się, bo mamy doświadczenia, to za Eurocargo sobie radziło.
No, próbowaliśmy i z napędami i bez, także wszystkie przeszkody <laughs> przejechał bez problemu.
Przejechał bez problemu. No to ważne, że chłopaki sobie tutaj radzicie, nie?
No.